Ciało zmarłego 52-letniego mężczyzny zostało wydobyte spod gruzów po eksplozji, która wstrząsnęła stolicą Hiszpanii, Madrytem. Władze podejrzewają, że eksplozja, która miała miejsce w sobotę, była spowodowana wyciekiem gazu, ale nadal badane są jej przyczyny. Według madryckiego Biura Służb Ratunkowych rannych zostało ponad 20 osób, z czego co najmniej dwie odniosły rany krytyczne. Jednostki Straży Pożarnej ogłosiły, że we wczesnych godzinach porannych w niedzielę wydobyto co najmniej 4 osoby, które przeżyły. Lokalni urzędnicy twierdzą, że technicy zostali wysłani na miejsce zdarzenia w celu przeprowadzenia szczegółowej oceny uszkodzonego budynku w strefie wybuchu. Mówią, że budynek doznał poważnych uszkodzeń na parterze i pierwszym piętrze, a eksperci oceniają, czy powinien zostać zburzony dla bezpieczeństwa publicznego. Zastępczyni burmistrza Madrytu Inma Sanz zauważyła również, że mieszkańcy 9 pobliskich rezydencji zostali tymczasowo przeniesieni. Sanz mówi, że pozostaną oni poza swoimi domami przez co najmniej kilka dni ze względu na niebezpieczne warunki życia.